Dzień dobry Państwu. Druga połowa maja, małe leśne jeziorko, po raz kolejny. Woda taka bardziej okoniowa, ryb nie za wiele, bo to w końcu PZW, ze sporą presją. Ale przyjechałem tutaj, bo lubię to jeziorko. A moim głównym celem dzisiaj są testy. Testy czego? Między innymi mam w pudełeczku takie coś. Sam nastrugałem, sam nadziergałem. Specyficzna rzecz. Czy też ukręciłem sobie swojej własnej roboty spinnerbajty. Takie o. Jestem ciekaw, czy na takiej wodzie PZW, na której jest duża presja, jestem w stanie coś sobie wyciągnąć. Na coś, co zrobiłem sam. I ogarniemy sobie pierwsze próby. Zakładam coś na kij. Na początek 3 gramy z takim lekkim dociążeniem wewnętrznym. Przypon fluo, takie 20-30 cm. I heja. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. No, jestem ciekaw. Miejscóweczka. No tu się zawsze działo w sumie z tego pomostu najwięcej. Jakoś tak to jest, że tu jest taka zatoczka. Widzę kapalonami już zarośnięta pomału. A w tej zatoczce działo się zawsze najwięcej. Dobra, jak pracuje ta moja przynętka? Bardzo delikatnie. Okej, dobra, spróbujemy. Tutaj roślinność już wybiła, także będzie trzeba uważać. Zasięg niestety tą przynętką z tego kija kiepski. Coś czuję, że bardziej tu by się ultralight sprawdzał, jeżeli chodzi o te przynęty przynajmniej. Waży ona tyle co nic, bo to jest kilkugramowa czeburaszka, 3 gramy. Drewienko samo w sobie nie jest dociążone. Dociążeniem korpusu jest ten, nazwijmy to chwościk,
O czym ty do mnie rozmawiasz? Głowa cię nie boli?
zrobiony z muliny.
Przynętki te nie mają swojej pracy własnej. Idą jak patyki po wodzie i trzeba tą pracę nadać im samemu, podobnie jak z tamtą. Także takie podbijanie delikatne szczytóweczką, szybkie drgania, jak najbardziej. O to w tym chodzi. Jakie ona ma zasady pracy? Przede wszystkim opaść do dna i delikatnie przy dnie nią podbijać. Jakby mała rybka skubała po dnie. Coś takiego. No damy tego. To damy tego. Zobaczymy, jak to fruwa. Chcę przeprostować trochę plecionkę. Niestety tymi moimi miglancami nie da się za daleko rzucić. A tym już troszeczkę może być inaczej. Jest jednak troszeczkę cięższe. Ale to też nie jest odległość, którą bym chciał zobaczyć. Ale spróbujemy jeszcze raz tu wzdłuż brzegu. Szybkie odcięcie, bo trochę nam wieje. O, i proszę. Hamulec niedokręcony. Obstawiam mały szczupaczek. Ale najważniejsze, że na własną, własną przynętę.
No i fajnie.
Ta, jaki maluszek. I z biedą 40 cm, chyba nawet nie. Także już mam potwierdzenie, że na mojego własnego spinnerbaita jestem w stanie złapać o takiego sobie szczupaczka. Łop! A więc jedna z moich przynęt już działa. To jest plus. No to cykniemy trochę bardziej w drugą stronę. Zobaczymy, czy tam coś nie pływa. Na razie jeden. Drugi. Jeżeli szczupaczek, to jest naprawdę mikrus. Ale pięknie było czuć uderzenie. Jezu. No poważnie. Powiem wam tak. Cieszę się, że moja przynęta okazuje się łowna. Że działa. Ale na takie ryby to ja tu raczej nie liczę. <laughs> Spadaj, maluchu.
Ła w chuj!
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Wyłączyć koszyfko, dać mu wyschnąć. Nie zakładam tej gumy teraz. Luzem. Także już statyw, zamykamy temat. Jebany wiatr. Na spokojnie. Kijek w dół, żeby iść jak najbliżej dna. No, pod wodą wygląda to zacnie, ale czy będą na to brały, to już jest druga rzecz. Obrzucę tą miejscówkę, celując trochę w miejsca, gdzie kiedyś coś złapałem. Mogą być tam po prostu jakieś dołki albo coś. Stąd nic nie wychodzi, z brzegu nic nie wychodzi. To chyba będzie trzeba iść dalej. Już taki ten pomost, te deski takie trochę <clears throat> między tymi kołeczkami to może fajnie coś stać. I może fajnie bombać w moją przynętkę. Taka jest nadzieja. No to na razie jest dzień. O! Coś było. Drugie branie. Czyżby moja taktyka była nieskuteczna? Możliwe.
Mały obślizgun. Dziabnął, ale się nie zaciął. I uciekł. Ale mały obślizgun, widziałem. Cholernik jeden. Nie chcę obślizgunów.
A few moments later.
No, całkiem głęboko. Blisko skrzel, także niebezpiecznie, ale wydostaniemy to. No, dobrze chwycić. Postaramy się chwycić za sam trzpień haka. I o. I na takiego mojego miglanca wyjechał. Słuchajcie, ile on ma? Wyjmiemy ci to. Ile on ma? To jest największy na tym jeziorku, jaki kiedykolwiek złapałem. I słuchajcie, ma taki chudzielec, a ma prawie 55 cm. A taki chudzielec, no. Ale super. Puścimy cię elegancko. Także hop. I śmigaj. Poszedł w dół. Pięknie. No i tyle by było tego na dzisiaj. Testy uważam, że wypadły w miarę pomyślnie. Przygotowałem sobie przynęty, które dedykuję sobie pod łowienie okoni, a wyszło z tego zębate plemię. No ale cóż, najważniejsze, że coś tam wyjechało. Ja wyciągnąłem wnioski, wiem, co poprawić w moich przynętach. I zobaczymy, czy na najbliższych wyjazdach będą tak samo skuteczne jak dzisiaj. Także nara, do następnego.